Haha.
No, jak, tak jak ze Skorpionami właśnie.
To tylko nuby by się cieszyły z tego perka. Znaczy z tego dodatku.
A wiesz co, akurat CKM nie jest tępiony jak w modernie.
Really?
Naprawdę. Jak jest serwer, gdzie nie ma zasad, tylko możesz mieć każdy perk, każdą broń. O, jest czołg. Chodź.
To jednak troszkę zrąbane.
Podjedziesz, chodź, podjedziesz. Kurczę, ale wszyscy są chętni. Dobra, jedź, go, go, przydaję. No, no, no. No i coś zepsułem.
Ty zawsze wszystko psujesz.
Ale tylko w Bad Company.
Tak, czekaj, ZW.
No, zostałem sam. A ty byś się ruszył. No nie będziesz mi tu naparzał, tylko weź coś. No rozwaliłeś. Grać nie umie. No i przyjechał mnie, no co za...
Dobra, wróciłem, nubku.
Przyjechał mnie, no ty jesteś nowym. Przyjechał mnie. Własny człowiek mi przyjechał. Kto takim ludziom daje prawo jazdy?
Co kurwa? Ja?
No dobra, ej, straciliśmy... A nie.
Anakin cheater ogarniasz?
Wszyscy cię lubią. Ja napisz... Ej, to jest...
<laughs> Ej, za to, że przestrzeliłem przez drewno, szczere.
Ej, to jest Polak, napisz mu, że ci go pozdrawiasz. Bo to PL mam napisane. Pozdrów go. Przez dechę waliłem. No. Ależ ty kulturalny.
No cio, piosił się.
Ty, power.
Oj tam, oj tam.
O, nie wyrzut. <laughs>